Hej, cześć, siemano wszystkim. Z tej strony znowu ja, a dzisiaj pojedziemy sobie I S U sto pięćdziesiąt dwa, czyli to w ogóle włączyłem. Tak, czyli ósmym e, poziomem niemie-, e, radzieckim, czyli czołgów i zwróćmy okiem na składy. A tak sobie patrząc, a w ogóle rzuciło nas na dziewiątki, ogólnie dziewiątki, ósemki, jeszcze troszkę e, siódemek, jak widzę, także losowanie bardzo fajne, składy w miarę wyrównane, my mamy lepszą topkę, e, także, także tak to wygląda. Oni, drużyna przeciwnika ma troszkę lepszą, lepszy dół tabeli, no ale o zwycięstwie decyduje cała drużyna, więc zobaczymy, jak to będzie. Ja jadę I S U, I S U sto pięćdziesiąt dwa, no po prostu genialna maszyna, tak, B L dziesięć to jest po prostu fantastyczne działo. Mapa to oczywiście Karelia. I tutaj, jeżeli jadąc T D-kiem, to jest fajna miejscówka na J cztery chyba, to nie, czy na K cztery? Na K cztery, tak. Można sobie oddać spokojnie tam parę strzałów. Jeszcze jeżeli macie kamo na sto procent, to już w ogóle magia, że rzadko zostaniecie wykryci. Stając sobie w tamtym miejscu spokojnie, możecie tłuc wszystko, co będzie wyjeżdżać za tego, za tej, za tej skałki tam. Także, także pozycja jest naprawdę ciekawa i myślę, że godna zauważenia. I S U sto pięćdziesiąt dwa, no jak wiadomo, no kurde, największy chyba fear factor na ósmych poziomach, działo po prostu z dziesiątego tieru, dwieście osiemdziesiąt sześć milimetrów penetracji i już pierwszy strzał w I S U, po prostu tutaj strzał piękny spod pałą, dziewięćset osiemnaście damage'u od razu wsadzonego. Widzicie, ta pozycja jest naprawdę genialna. Tutaj cokolwiek wyjedzie, zostanie od razu paźwane przez was. Grzmocicie mu bułę za dziewięćset czy tam siedemset i po prostu stoicie sobie dalej niezauważeni. Fakt, że I S U jest ślepe, e, dlatego nie zostałem tutaj wykryty, a również ze względu na to, że mam kamo na sto procent. E, drużyna rozjechała się standardowo, troszkę pojechało w lewą stronę, troszkę zostało tutaj na prawej, znaczy większość pojechała na prawą stronę. Taka straszna, e, straszny kocioł tu jest, zobaczcie, tu strasznie dużo pojazdów. O, tam jeszcze Indian Panzer. Teraz będziemy na niego polować. Indian Panzer jest bardzo mięciutki, sobie czekam, aż ten dziad tutaj wyjedzie. W T Panzer czwarty po mojej prawej stronie już oddaje jakiś strzał, niestety nic nie trafia. Ja sobie dalej czekam na tego Indiana Panzera i zobaczcie, popełnił tutaj kardynalny błąd, wyjechał, dostał bułę za siedemset czternaście, już pół H P mniej i już nie będzie aż tak hardo wyjeżdżał. No póki co jest jeden do dwóch.
E, tak jak mówiłem, to straszny kocioł, te nasze jednostki tak no, nie chcą, nie chcą się przesuwać, oni stoją cały czas kampią. Ogólnie bitwa jest pozycyjna, tutaj większość czasu spędza się na tym, że się stoi i, i czeka po prostu na, na ruchy przeciwnika. Nasza lewa strona no, napotkała opór w stylu dwóch dziewiątek, bo tam jest S T I, M sto trzy, jeszcze S U sto pięćdziesiąt dwa, jeżeli jest napchana goldem, to naprawdę może, może namieszać. No niestety, no tak jak wspomniałem wcześniej, się stoi, tak. Emocji wielkich na razie nie ma, no ale myślę, że, że później jakieś tam emocje będą. O, kolejny T trzydzieści dwa dostał za siedemset dziewięćdziesiąt i od razu spadł. <laughs> Zobaczcie, jakie to jest po prostu, jaka to jest magia. Z jeden strzał no to jest, to jest siedemset dziewięć, nie, i to ma siedemset pięćdziesiąt średnich obrażeń, penetracja dwieście osiemdziesiąt sześć. Ja postanowiłem, postanowiłem pusznąć tą stronę, bo już mówię, kurde, nie będę tam stał. To wszystko jest zablokowane. T trzydzieści boi się wyjechać, T pięćdziesiąt cztery E jeden też coś tak e, raczej niemrawo. Zatrzymałem się na chwilę, aby sprawdzić, czy czasem nie jestem świecony. I ruszam, ruszam na I S A ósmego, nie będę stał, ktoś musi to puszować. Postanowiłem, że ja to będę. Oczywiście jeszcze muszę powiedzieć, że I S U ma naprawdę genialny współczynnik hmm, kamuflażu. To jest, to jest bazowy współczynnik kamuflażu, jest naprawdę mega. Dlatego zawsze starajcie się grać w drugiej linii, bo tak jak w sumie wszystkim wiadomo, I S U wykryte, to I S U martwe, tak? No zresztą sami to wiecie, jeżeli gdzieś zobaczycie w lesie I S U, to od razu przerzucacie się na niego i chcecie go jak najszybciej, najszybciej wystrzelić. T pięćdziesiąt cztery E jeden dostało strzał od naszego sojusznika, nie wiem co tam było, to prawdopodobnie I S. I S ósmy żegna się z życiem, wielowocowy trzydzieści siedem właśnie został padnięty, jeżeli można tak powiedzieć. Nasza drużyna tutaj znowu będą chyba, kurde, jakieś problemy, bo to jest T trzydzieści, T pięćdziesiąt cztery E jeden, Tygrys i, i z tego co pamiętam, oni strasznie niechętnie będą puszować linią zero. Natomiast tutaj widzę, że jakieś drzewko się łamie. Widzę, że jest to A M X dwanaście T, ale go sobie olewam. Widzę, że to jest tam M trzy, której nie widzę. A M X dwanaście to właśnie wyparował. <clears throat> Na szczęście W T Auspanzer czwarty go, go zdjął. I ja sobie tutaj widzę, o, pan piękny tygrys, ja zostałem zaświecony, ale na razie nic sobie z tego nie robię, bo chcę oddać jeden strzał. Ładuję mu ze sześćset siedemdziesiąt dwa, już cztery tysiące obrażeń z-, zrobionych. Nasi sojusznicy na D dwa bardzo dobrze sobie radzą, bardzo długo trzy-, trzymają na poziom. Ja z powrotem jeszcze raz wyjeżdżam, znowu się świecę, dostałem strzał, strzał od tygrysa i teraz jeszcze dostałem od S U sto pięćdziesiąt dwa na szczęście z hajka.
Także nie zrobił mi jakiejś bardzo dużej krzywdy. Znaczy no nie zrobił bardzo dużej krzywdy, no straciłem siedemset prawie punktów. Widzę sto pięćdziesiąt dwa, ale zdecyduję się strzelić w T trzydzieści, dlatego że T trzydzieści jest groźniejszym przeciwnikiem niż S U. Więc e, bardzo dobrze, żeby T trzydzieści było bardziej obite. Na szczęście cały czas to S U się świeci, ja zdążę, zdążę w ten czas przeładować i przyfasulić mu i po prostu skończyć tutaj jego marny żywot tylko za dwieście osiemdziesiąt. No ale czasami tak bywa. Także już troszkę obroniliśmy to B D dwa. Cały czas wiem, że stoi tam, tam T trzydzieści, więc będę się starał tutaj coś trafić, coś znaleźć. No nie wiem, może, może dalej wspomóc drużynę. T trzydzieści dwa pada i to jest już trochę patowa sytuacja, bo T trzydzieści cztery zostało na sto jeden H P, S T I też nie ma tego za dużo, bo aż dwieście osiemdziesiąt trzy. No i właśnie, idealnie, super sobie poradzili. Tam z tyłu coś się dzieje, no pozycyjnie strasznie, T pięćdziesiąt cztery E jeden nie wyjeżdża, bo jest na ogrysku. T trzydzieści ma tysiąc sto, on mógłby pusznąć, bo co najwyżej tutaj widzimy, że na E zero, tak, F zero jest zaświecony tylko A M X pięćdziesiąt sto oraz A T piętnaście. O, A T piętnaście. Nie wiem, gdzie jest A T siedem. Więc znowu zaczyna się robić pozycyjnie. Ja cały czas mam odpaloną lornetę. Czekam sobie, aż ktoś wyświetli tę, tę T trzydzieści. Tak, postanowiłem troszkę zmienić pozycję. Podjechać bardziej do troszkę, troszkę do tych skałek, troszkę nie. W każdym razie do przodu. Jest A T siedem. Ładnie T dwadzieścia pięć na dwa go zaświecił. I teraz modliłem się w duchu, żeby T dwadzieścia pięć jednak, jednak nie umarł, żeby on pozostał przy życiu jak najdłużej. <clears throat> No niestety e, tak się nie stało, ale przynajmniej teraz wiemy, gdzie jest A T siedem. Jest pode mną, więc, więc no, e, taka sytuacja nie jest zła, bo wiemy, gdzie są wszystkie jednostki e, przeciwnika. Także tutaj trzeba go grać strasznie rozważnie. Jest T trzydzieści zaświecone, już w niego mierzę. E, widzę, że wystawia. Tutaj strzela. Aj, no niestety ten pocisk, kurczę, przeleciał troszeczkę i, i no niestety nie wpadł. Tymczasem nasz tygrys pada od pięćdziesiąt sto. E jeden gdzieś tam też wcześniej chyba... Nie, nie, E jeden nie padła. E jeden się cofnęła tutaj do mnie, więc bardzo fajna sytuacja. Jest A T siedem, ja próbuję się skołysać. No niestety ten pocisk upadł troszkę, troszkę niżej i no niestety nie trafiłem. Patowa sytuacja, tak jak mówię. O, wyświeciła się arta. I zobacz, tam jest T trzydzieści na ogrysku, T pięćdziesiąt cztery E jeden na ogrysku. Na szczęście arta już została zdjęta przez T trzydzieści. Ja tu tam A T siedem super trafiłem za siedemset i została wykończona. Bardzo fajnie, zostało tylko pięćdziesiąt sto i A T piętnaście. Ja już sześć i pół tysiąca obrażeń zrobiłem.
I będziemy sobie jechać dalej w stronę pojazdów przeciwnika, które znajdują się właśnie na F zero. No, sześć i pół tysiąca obrażeń to bardzo, bardzo fajny wynik, jeżeli chodzi o, o strzelanie I S U. Bitwa trochę, trochę kamperska, trochę pozycyjna. I teraz będziemy sobie troszkę czekać, no bo to bez, bez sensu wyjeżdżając na trzysta sześćdziesiąt H P, na magazynek i na A T piętnaście, która jest troszkę pancerna. Będziemy sobie, będziemy czekać tutaj troszkę na naszych sojuszników. Nie wiem, dlaczego ten T trzydzieści cztery się cofnął, on powinien z nami tutaj puszować, mimo że ma mało H P, to jednak powinien. A T piętnaście wystawił swój weak spot, trafiłem go za osiemset dwadzieścia, <clears throat> osiemset dziewiętnaście, e, został na trzydzieści jeden H P. No niestety troszkę szkoda, że Auspanzer czwarty został tutaj troszkę, e, tej bęcki, bo on miał naprawdę sporo H P. Ja po-, ja zdo-, zdążyłem przyjąć jeden strzał od, y, pięćdziesiąt sto. Już myślałem, że to będzie mój koniec. Na szczęście zdążyłem się cofnąć i W T Auspanzer czwarty wykończył go. Także super sprawa, siedem tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, e, damage'u zrobionego. To jest naprawdę bardzo fajny wynik. Mm, I S U jest idealny właśnie do klepania, kurczę, takich obrażeń. Fakt, że to działo z, czasami, wiesz, przyprawia was o dreszcze, bo przy pełnym skupieniu celownika musicie trafić gdzieś tam w ziemię i, i, i to jest jakaś, jakaś tragedia ogólnie. W każdym razie to by było na tyle powtórki i do kolejnego odcinka. Cześć!